Jeżeli mamy przedsiębiorcę, który musi to wszystko ogarnąć i on już ma zespół, który składa się z paru osób, najważniejsza sprawa z mojego punktu widzenia jest taka, że ci ludzie muszą wiedzieć, co oni mają robić, po co oni przychodzą generalnie do tego biura, do tej pracy i w ogóle czego się od nich oczekuje. I to jest tak zwana reguła SMART, czyli zarządzanie przez cele. To są cele, które są sprecyzowane, mierzalne, ambitne, realistyczne i terminowe. Wszystko to wpływa na to, że nasz zespół ma kompetencje określone z tymi celami. To jest znowu połączone ze strategią i to jest znowu połączone z tym, czego my oczekujemy od naszego wspólnego działania. Sprecyzowane, no to wiadomo, że są precyzyjne. Mierzalne, wiadomo, że są mierzalne, bo je mierzymy generalnie w tym, jaki przychód chcemy osiągnąć, na jakiej marży chcemy pracować i tak dalej. Ambitne? Tak, ponieważ jesteśmy ambitni, ale jednocześnie realistyczne, czyli takie, że nie możemy skalować naszych oczekiwań wobec naszego zespołu. Trzeba wyjść z założenia, że ludzie są inteligentni, rozumni i oni wiedzą, czy coś jest osiągalne, czy jest nieosiągalne. I trzeba to zrobić w taki sposób, żeby to było ambitne, ale realistyczne.